Dobry wieczór, witam serdecznie, witam ponownie, to jest P S T V, ja nazywam się Piotr Szlachtowicz i dzisiaj Francja. Cała Europa trzęsie w posadach, bo Marine Le Pen wreszcie wygrywa wybory. Wybory parlamentarne. Wcześniej wygrała wybory do Europarlamentu, no a teraz pierwszą turę. Czy to coś oznacza, bo ta ordynacja wyborcza w Francji wygląda troszeczkę inaczej niż w Polsce, niż w innych krajach Europy. No ale sam fakt, że wygrywa wreszcie we Francji i to nie jest jakieś wielkie hmm, halo dla tych, którzy obserwują politykę francuską, no ale dla lewactwa w całej Europie jest. Widziałem wczoraj, jak właściciele sklepów w Paryżu i innych miastach francuskich przygotowywali się na te wieści, że właśnie ugrupowanie Marine Le Pen wygra. No i o tym, i nie tylko o tym, i co to oznacza, że jeśli w drugiej turze to się jak gdyby potwierdzi. Profesor Adam Wielomski jest naszym gościem w połączeniu internetowym. Dobry wieczór, panie profesorze.
Dobry wieczór.
A to piesek pana profesora.
Tak, to psinka. Dzisiaj jest dzień psa, więc akurat.
A, dzisiaj jest dzień psa, ja nie mam zwierzaka, więc nie wiem, ale witamy serdecznie. Zanim przejdziemy do rozmowy z panem profesorem, chciałbym tylko podziękować za to, że jesteście, że wspieracie. Zachęcam do tego, byście robili to dalej. Numer konta widzicie na swoich ekranach. Zapraszam do wsparcia finansowego P S T V. Zapraszam do wsparcia tych, którzy mówią jak jest. A jeśli ktoś woli szybszą, lepszą formę, moim zdaniem, to zawsze można postawić nam kawę pod tym adresem. Można to zrobić. Ten adres również znajdziecie w opisie tego materiału, więc zapraszam do tego, by postawić nam kawę. Panie profesorze, panie profesorze, no to jak oceniać? To nie jest chyba zaskoczenie, biorąc pod uwagę sondaże. A dla kogo jest to zaskoczenie? Czy rzeczywiście Europa trzęsie w posadach? Bo wreszcie po tylu latach, po tylu latach walki Marine Le Pen i jej ugrupowanie, no jest na dobrej drodze do tego, by zyskać władzę we Francji, ale to nie będzie takie proste.
No nie, to nie będzie takie proste. Ja zawsze tonowałem wszystkich tych w Polsce, którzy uważali, że tak zwane jowy, czyli okręgi jednomandatowe, są panaceum na wszelkie zło. Właśnie w tej chwili we Francji, we Francji mamy jowy. No i może być tak, że partia polityczna, która wygra pierwszą turę i wydawałoby się, że powinna dojść do władzy, może z powodów jowów do tej władzy nie dojść. Ja nie jestem zaskoczony tymi wynikami. Po pierwsze dlatego, że są one zaraz po wyborach do Europarlamentu, co, w których w Rassemblement National te wybory zdecydowanie wygrało. Co więcej, raczej należało się spodziewać, że wyborcy Marine Le Pen i niezdecydowani na fali zwycięstwa będą popierali Marine Le Pen. Mimo to Emmanuel Macron zdecydował się na rozpisanie przedterminowych wyborów, mając zapewne dwa pomysły na te wybory. Dlatego, że pamiętajmy, iż we Francji wbrew pozorom najważniejsze nie są wybory parlamentarne, tylko najważniejsze są wybory prezydenckie. Po pierwsze, to wynika z faktu, iż prezydent we Francji ma zdecydowanie silniejszą pozycję niż ma w Polsce, w, szczególnie w takich kompetencjach, nazwijmy to państwowych, jak polityka zagraniczna czy kwestie obronne. Ma również możliwość rozwiązywania dosyć łatwego parlamentu. Dlatego we Francji uważa się, że generalnie to ośrodek prezydencki jest najważniejszy, dlatego że prezydent ma po prostu możliwość skorzystać z dobrej okazji, dobrych sondaży i rozwiązać parlament i przeprowadzić nowe wybory. Stąd też Emmanuel Macron i nazwijmy to obóz globalistyczny, który za nim stoi we Francji, europejsko-globalistyczny, najbardziej nie obawiają się zwycięstwa Rassemblement National w wyborach parlamentarnych i stworzenia rządu, tylko obawiają się w dwa tysiące dwudziestym siódmym wyborów prezydenckich, które jeśli wygrałaby Marine Le Pen, no to wtedy natychmiast rozpisałaby nowe wybory parlamentarne i prawdopodobnie wtedy uzyskałaby już zdecydowaną większość mandatów. Stąd też obóz Macrona zdecydował się na manewr z przyspieszonymi wyborami, mając tutaj jakby dwa pomysły. Pomysł pierwszy. Rewolucja zostanie narodowa we Francji nie tyle może stłumiona, co zatrzymana w postaci takiej, iż w drugiej turze, czyli w dogrywce, dojdzie do wielkiego sojuszu pomiędzy makronistami, golistami i lewicą, i które razem wspólnymi siłami, mając mniej więcej dwie trzecie procent głosów, zatrzymają Rassemblement National, co powoduje, że będą mogły stworzyć wspólny rząd, chociaż bardzo trudny tak naprawdę do rządzenia, ze względu na olbrzymie różnice programowe między, nie wiem, golistami a, a nie wiem, Francją nieujarzmioną, tam La France Insoumise, prawda, Mélenchona. A drugi pomysł jest taki, że jeżeli nawet Rassemblement National te wybory wygra, no to w tej sytuacji przez dwa lata partia będzie skazana na tak zwaną kohabitację, czyli koabitacja, jak po polsku mówimy, z prezydentem, który będzie wetował dosłownie wszystko. To spowoduje, że rząd nie będzie w stanie przeprowadzić praktycznie żadnych reform, będzie tylko administrował krajem. I w tej sytuacji w Rassemblement National po prostu zużyje się, pokaże swoją nieskuteczność polityczną, nie mogąc przeprowadzić żadnych reform i za dwa lata obóz globalistyczny wystawi jakiegoś takiego, bym powiedział, Macrona plus czy Macrona dwa zero, jakąś taką pacynkę medialną, prawda, która, która będzie ładnie mówiła i którą media przedstawią jako świeżą siłę, świeżą osobę w polityce, no i wtedy ona te wybory prezydenckie wygra, natychmiast rozpisując oczywiście wybory i rozwiązując parlament, w którym większość mają lepeniści. Także takie są jakby dwa, dwie, dwa scenariusze, które rozpisał sobie Macron. W tej chwili jest realizowany i Macron idzie na realizację wariantu pierwszego, czyli wielkiej koalicji antylepenistycznej złożonej od komunistów przez socjalistów, makronistów, a nawet po golistów z, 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 od republikanów. Także, także taką, bym powiedział, zupełnie sztuczną koalicję, tylko na zasadzie zatrzymania lepenistów. I taki, taki jest w tej chwili cel tych wyborów, to zresztą widać w tej chwili, dlatego że media francuskie podają, iż w, żebym się nie pomylił, bo sobie tutaj nawet to znalazłem, w, w stu siedemdziesięciu iluś, moment, to nie tu, w stu siedemdziesięciu, bo może powiedzmy, że we Francji jest taka, taka, taka dziwna ordynacja wyborcza, w której do drugiej tury przechodzą, może przejść więcej niż dwóch kandydatów, dlatego że może przejść trzech, czterech czy pięciu, wszyscy, którzy przekroczyli dwanaście i pół procent głosów. I to powoduje, że w wielu okręgach poza kandydatem Rassemblement National mamy na przykład, nie wiem, makronistę i, i jakiegoś tam bolszewika, prawda, z, no, z, z Nouveau Front National, Front, Front, przepraszam, Populaire, czyli z Nowego Frontu Ludowego. No i widać teraz, że już bardzo dużo, bardzo dużo, <clears throat> tutaj właśnie jestem na Le Monde, gdzie jest cała lista, chyba około stu siedemdziesięciu paru kandydatów, którzy zrezygnowali po to, żeby przeciwko Rassemblement National był tylko i wyłącznie jeden kandydat. <clears throat> I dochodzi do takich wprost jasnych już bym powiedział sojuszy pomiędzy liberalnym obozem Macrona, republikanami, czyli golistami i przynajmniej częścią golistów, bo część poszła z, z Le Pen do wyborów, i z komunistami i socjalistami. Także oni liczą na to po prostu, że przy ordynacji większościowej, kiedy będzie tylko dwóch kandydatów, To, to wtedy wybory zostaną wygrane przez ten blok antylepenistyczny.
Dobrze, panie profesorze, to nie widzą, że kraj im się rozpada? Nie widzą, co się dzieje, nie widzą tego wszystkiego, nie czują? Na jakiej zasadzie to działa? Bo się zastanawiam, niby wiedząc, widząc, komentując często to, co się dzieje w Niemczech, we Francji, w Wielkiej Brytanii. To nie jest tak, że Le Pen jakoś przemawia do mnie, ale czy, dlaczego Francuzi nie widzą w niej, albo większość Francuzów nie widzi w niej ratunku przed tym, co właśnie już nieodzowne przejęcia państwa przez, no na przykład, już nie mówię lewaków, tylko mówię, no wiadomo, że jednak islam jest już w większości.
No cóż, mamy tutaj zjawisko, które ja określam mianem politycznego pelikanatu, to znaczy ludzi, którzy głównie, główną swoją wiedzę i obraz świata kształtują na podstawie mediów. No i w tych mediach oczywiście, w tych mediach oczywiście dominuje narracja o zbliżającym się nazizmie, faszyzmie, wojujących nacjonalistach, prawda, i tak dalej. I że wszystkie wartości republiki zostaną obrócone w niwecz, przewrócone, demagogia, populizm i tak dalej. No znamy przecież to wszystko. Także, także to jest jakby no nawała medialna, która idzie. W media, należy, że tak powiem, sympatyzujące z Rassemblement National są bardzo słabe. Są to przede wszystkim media różnego rodzaju internetowe i lokalne. Wszystkie wielkie media, wielkie telewizje grzmią jak jeden mąż, prawda, faszyzm u bram. To zresztą widać jest nawet, zauważmy, w tym nazwie Nouveau Front Populaire, czyli Nowy Front Ludowy, nawiązuje nazwą do Frontu Ludowego z lat trzydzieści sześć czterdzieści, który rządził Francją. Ja zresztą powiem szczerze, ten Nowy Front Ludowy, ten stary przypomina w pewnych kategoriach, dlatego że w tym nowy, w, w starym Froncie Ludowym byli socjaliści, komuniści i lewicowi liberałowie, tak zwani radykałowie. Jak się spojrzy na skład teraz, jest bardzo podobny. Komuniści, socjaliści i makroniści, czyli lewicowi liberałowie, więc skład jest jakby ten sam, aczkolwiek pamiętajmy, że to jest ta koalicja, która przegrała wojnę w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku i tam była podobna sytuacja, to znaczy obrona Republiki była ważniejsza niż obrona Francji i obrona istniejących elit władzy była ważniejsza niż obrona kraju. I przypominam, że głównodowodzącym armii wtedy zrobiono marszałka Gamelina, który był jedynym członkiem generalicji o poglądach lewicowo-republikańskich. I został mianowany szefem armii, tylko i wyłącznie z tego powodu, chociaż wszyscy wiedzieli, że jest chory, chory na syfilis i nie nadaje się po prostu intelektualnie do jakiegokolwiek kierowania armią. Tu, tutaj jest taka trochę podobna sytuacja, to znaczy jest to takie pospolite ruszenie lewicy, liberałów, golistów, prawda, żeby zatrzymać skrajną prawicę, jak to się we Francji mówi, czyli, czyli nacjonalistów. Dlatego, że podstawowym, podstawowym tutaj jakby no problemem jest problem elit politycznych. To znaczy elity Rassemblement National to są zupełnie inne osoby, nie należące do istniejącego establishmentu i ten istniejący establishment panicznie boi się utraty władzy. Ten establishment jest z jednej strony we Francji bardzo nielubiany i niepopularny, z drugiej strony, ponieważ trzyma w rękach media, no to terroryzuje nimi społeczeństwo. Zresztą nie muszę mówić, jak to wygląda, bo mamy w Polsce podobną sytuację. Także jakby zawsze, zawsze pomysł tego establishmentu polegał na tym, że na przykład jak, nie wiem, ludzie mają dosyć lewicy, to wybierają makronistów. Jak mają dosyć makronistów, to wybierają lewicę, tak jak PiS P O na tej zasadzie. No a tymczasem tutaj, tutaj istnieje taka, istnieje taka sytuacja, że partia antysystemowa złożona z zupełnie innych ludzi, z zupełnie innych elit, z osób, które nie są towarzysko połączone z rządzącym establishmentem, może dojść do władzy, będzie przeprowadzała, chce przeprowadzać radykalne reformy, chce podważyć istniejący, powiedział, paradygmat, tak nazwijmy to, globalistyczny, europejski i tak dalej, na rzecz polityki czysto francuskiej. No ta elita polityczna francuska panicznie boi się haseł narodowych i nacjonalistycznych, panicznie dosłownie, dlatego że pod tymi hasłami oczywiście zostanie, zostałaby zmieciona ze sceny politycznej. Także to jest walka, bym powiedział, o, o przetrwanie. I to jest w tej chwili taki sojusz mniej więcej, jakby wyobraźmy sobie, nie wiem, PiS P O przeciwko Konfederacji. PiS P O, Lewica, prawda, Trzecia Droga, wszyscy razem, bo Konfederacja u bram. To jest, to, to jest trochę, trochę, trochę na, tej, na, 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 tak, na takiej zasadzie, z tą różnicą, że tam rzeczywiście ta opozycja jest u bram, a, a w Polsce nie.
No dobrze, no teraz sama Le Pen. Jak musiała się zmienić, osłabić swoją radykalną stronę, by dojść do momentu, w którym jest obecnie?
No, Marine Le Pen w stosunku do swojego ojca, Jeana Marie Le Pena, potroiła w tej chwili już praktycznie elektorat, który osiągał Front National pod jego kierownictwem, ale rzeczywiście, no, bym powiedział, za dużym kosztem ideowo-światopoglądowym. No, w tej chwili zaakceptowała, nie wiem, aborcję, osoby L G B T, yy, Zdecydowanie przesunęła się w kierunku takim, bym powiedział, socjalno-populistycznym i tak dalej. Wszystko podporządkowała nacjonalizmowi, hasłom nacjonalistycznym, narodowym, związanym z problemami masowej, wielomilionowej imigracji muzułmańskiej z jednej strony, a z drugiej strony pozycji Francji w stosunku do świata, przede wszystkim w stosunku do Unii Europejskiej. I można powiedzieć, że to jest coś, czemu podporządkowała absolutnie wszystko, zgadzając się na różne idee, na które jej ojciec by się nigdy nie zgodził. To jest oczywiste, bo dlatego, że też warto powiedzieć o tym, że Marine Le Pen głównie przejmuje elektorat we Francji partii dotychczas lewicowych. To jest zdecydowanie większy procent niż na przykład, nie wiem, golistów. Także, także no, poszła w tym kierunku takim podział socjalno-populistycznym, bo jedyne co, jedyne, co jakby tutaj zostało wszystko podporządkowane, podporządkowane hasłom nacjonalistycznym, narodowym, suwerenności Francji, sprzeciwu wobec Unii Europejskiej, problemom imigracji yy, i tak dalej. Także, także te, te, dlatego ja powiem tak, no, wiele osób mi zarzuca to, że z sympatią się wyrażam o Marine Le Pen i mi mówią, a Marine Le Pen to, Marine Le Pen tamto. Ja oczywiście się z tym całkowicie zgadzam, z tymi zarzutami. Zresztą stąd powstała Reconquête Erika Zemmoura i Marion Maréchal. W proteście przeciwko właśnie tej, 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 temu kierunkowi, bym powiedział, socjalno-liberalnemu światopoglądowo. Ale no, powiem tak, no, udało jej się w tej chwili stanąć, że tak powiem, otrzeć się już o władzę i o przejęcie władzy we Francji. No a jak przejmie władzę we Francji, to drżyj Unia Europejska. No. Ja zresztą powiem szczerze, jakieś tam sprawy wewnętrzne Francuzów mnie mało interesują. Mnie interesuje racja stanu Polski, a racja stanu Polski jest taka, żeby dokonać dezintegracji Unii Europejskiej i dlatego popieram Marine Le Pen.
No dobrze, czyli co, nie może być prawdziwej prawicy we Francji, w Niemczech? Musi być zawsze prawica, która zrezygnuje z czegoś, która wprowadzi absolutnie nieprawicowe poglądy albo yy, punkty do swojego programu politycznego?
We Francji nie ma elektoratu pra- tradycyjnej prawicy, nie ma elektoratu katolickiego, w ogóle praktycznie nie ma, to jest, to jest, to jest pewnie z parę procent. To, to, także no, to jest państwo tak przeorane przez rewolucję od tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku, jeszcze wcześniej przez oświecenie. Wszystkie idee wolnomularskie, jakobińskie, liberalne, kosmopolityczne, pogańskie, antychrześcijańskie i tak dalej. Tam po prostu nie ma takiego segmentu konserwatywnego, który by miał prawicowe poglądy. Dlatego Marine Le Pen temu społeczeństwu w takim stanie, jakim ono jest, zaproponowała hasło suwerennej Francji jako hasło, które światopoglądowo może być zaakceptowane również dla osób o poglądach liberalnych czy lewicowych. To, to, to no musimy sobie uświadomić, że taki świat, nie wiem, jak Polska, gdzie tam ludzie chodzą do kościoła i tak dalej, to nie istnieje. Jak się idzie we Francji, no to tak jak mi to powiedział jeden z Polaków mieszkających we Francji, którego kiedyś poznałem, a który mieszka gdzieś tam w jakimś małym miasteczku, mi powiedział, to jest nienormalny kraj, tu nawet chłopi są ateistami. Wystarczy pójść w niedzielę do kościoła jakiegokolwiek we Francji, tam są po prostu pustki. Więcej jest zwykle w tych kościołach, bo to są kościoły najczęściej średniowieczne, więcej jest turystów niż wiernych, bo wiernych praktycznie nie ma we Francji.
No dobrze, no to od razu mi się um, przypomina to porzekadło, czy też ta wiedza, nie moja, za głupi jestem na to, ale jeśli jakaś dana cywilizacja zaprzeczy religii, na której budowało swoją cywilizację, w tym przypadku religii chrześcijańskiej, katolicyzmu, no żeby te, inaczej tego nie postrzegać, no bo Francja budowana była, przecież była córą kościoła, tak? To co? No to tak czy siak koniec.
Mhm. No to jest walka o przedłużenie agonii, powiedzmy sobie szczerze. Ja zresztą w ogóle uważam, że cywilizacja zachodnia jest w stanie agonii. Francja tutaj, bym powiedział, przoduje, bo jako pierwsza sobie zafundowała rewolucję. Inni za nią, w jej ślad. No, w, to, i, i to, co jest dla mnie tutaj najważniejsze, to jest kwestia, kwestia zachwiania Unią Europejską. Ponieważ nie jesteśmy w stanie w Polsce przeprowadzić polexitu żadnego. Powiedzmy sobie to szczerze, przez najbliższe lata nie ma szans, bo Polacy w ogóle są zapatrzeni w Unię Europejską. Może jak im ceny gazu podskoczą i elektryczności, to trochę zmienią zdanie wreszcie. W każdym razie, w każdym razie ja zawsze nauczam, że Unia Europejska może istnieć bez Wielkiej Brytanii, Włoch, Polski, Estonii, Bułgarii czy Rumunii, ale nie jest w stanie istnieć ani bez Francji, ani bez Niemiec. Jeśli któryś z tych krajów powie projektowi unijnemu nie, no to wtedy Unia Europejska zatrzęsie się w posadach, a nawet może się rozpaść. No stoimy właśnie przed taką sytuacją, kiedy taka szansa się pojawia na horyzoncie, że wewnętrzna dezintegracja spowoduje upadek Unii Europejskiej. No i uważam, że jeśli Francuzi to zrobią, bez względu na to, czy jakby programowo, ideowo będą to jakieś tam siły mocno mi pokrewne, w, na przykład w kwestiach światopoglądowych, no to, no to, no to trzeba z tej okazji po prostu korzystać.
No dobrze, to mamy tak. Oczywiście tutaj się zgadzam, jeśli chodzi o Unię Europejską. To jaki wynik przewiduje pan po drugiej turze? Czy rzeczywiście Le Pen będzie miała takie duże trudności z przejęciem władzy, a czy jednak będzie szok i Le Pen pomimo trudności tę władzę, no jak gdyby <laughs> weźmie w swoje ręce?
To znaczy widziałem w oceny francuskich politologów czy socjologów polityki, tam maksymalne szacunki są, że może Rassemblement National wziąć dwieście osiemdziesiąt mandatów, czyli ciut mniej niż połowę, bo jest pięćset chyba siedemdziesiąt siedem, jeśli mnie pamięć nie myli. A to po, po, połowa to jest od pięciuset sześćdziesięciu do dwieście osiemdziesiąt, więc moim zdaniem Marine Le Pen tych wyborów, znaczy wygra je procentowo, ale nie wygra ich, jeśli chodzi o liczbę mandatów. To oczywiście nie jest takie pewne, no bo trudno nam powiedzieć na przykład, bo tu jest taki, bym powiedział, sytuacja wyjątkowa. To znaczy, jeżeli na przykład w danym okręgu zostanie komunista przeciwko le, lepeniście, no to jak się zachowają wyborcy republikanów, czyli golistów, to jest tam prawie siedem procent głosów, i makroniści, którzy są, to jest taki elektorat, jak we Francji mawiają, bien pensant, czyli zachwycona samą sobą burżuazja, mieszczaństwo zamożne, które jest kompletnie bezideowe, liberalne. No i jest pytanie, czy mając do wyboru nacjonalistę czy komunistę, to kogo wybierze. Tak samo moim zdaniem <clears throat> dla znacznej części elektoratu tego skrajnie lewicowego poparcie na przykład, nie wiem, golisty czy republikanina, więc prawda, czy też makronisty też może być, być nie do zaakceptowania. Trudno powiedzieć, jak, w jaki sposób elektoraty tych partii, czy one się, jak to się ładnie mówi, sumują, czy się nie sumują. Na pewno część się tych elektoratów nie sumuje, ale osobiście mam, yy, obawiam się, że większości Marine Le Pen w tych wyborach nie osiągnie. Yy, co ma tą zaletę, że yy, będzie koalicja wszystkich. Będzie koalicja radykalnie niespójna rządowa. Od, mówię, od komunistów po golistów. Yy, będzie awantura dosłownie o każdą rzecz. To jest, zresztą mniej więcej Donald Tusk tego doświadcza, będąc w koalicji z partią Razem, prawda? Która też się nie może z niczym z nim zgodzić. Tylko że tutaj ci, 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 ci z, z partii Razem będą mieli połowę klubu, jak, znaczy połowę, prawda, koalicji rządowej stanowili. I moim zdaniem to będzie bardzo trudne do, do, do koalicja do rządzenia, będzie niespójna, nie, zdo, nie będzie w stanie przeprowadzić jakichkolwiek reform. I dlatego też niezadowolenie we Francji będzie narastać. W moim przekonaniu W moim przekonaniu daje to Marine Le Pen w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku szansę na wreszcie wygranie wyborów prezydenckich. No i wtedy po wygranych wyborach prezydenckich nastąpi rozwiązanie parlamentu i w mojej ocenie wtedy lepeniści dojdą do władzy. Chociaż ja nie ukrywam, że wolałbym, żeby jako większość rządowa doszli do tej koalicji już dzisiaj, z powodu bardzo prostego. Mówimy dużo o federalizacji Unii Europejskiej. Gdyby lepeniści doszli do władzy Rassemblement National, to projekt federalizacji Unii Europejskiej już można by od razu, bym powiedział, wyrzucać do kosza albo do toalety i spuszczać wodę. A, a tutaj, tutaj niestety tego nie będzie, chociaż zwracam uwagę, że w tej trudnej koalicji na przykład France Insoumise Mélenchona jest partią antyunijną, antyfederalistyczną. Mélenchon głosował przeciwko, przeciwko zarówno Konstytucji dla Europy kiedyś, jak i, prawda, głosował, głosował, był przy, krytykiem również wprowadzenia euro. No i raczej on na przykład federalizacji nie poprze. No, także to jest koalicja zupełnie, bym powiedział, z punktu widzenia programowego szalona i wariacka. No i ona nie jest w stanie rządzić. Niektórzy już tu właśnie we Francji spekulują, że parlament, jeśli wygra ta koalicja antylepenistyczna, to dwóch lat nie dotrwa. Ja myślę, że to jest bardzo prawdopodobne, że wtedy tych dwóch lat nie dotrwa. Także raczej Francję w moim przekonaniu czeka okres radykalnej niestabilności, którą zakończą dopiero wybory prezydenckie w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku.
No, miejmy nadzieję, że również mocnego działania na rzecz rozpadu Unii Europejskiej. Profesor Adam Wielomski był moim Państwa gościem w połączeniu internetowym.
Tak.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za rozmowę.
I ja też dziękuję serdecznie. Do widzenia.
Do widzenia. Ja dziękuję Wam za to, że jesteście, że wspieracie. Zachęcam do tego, by robić to dalej. Numer konta widzicie na swoich ekranach. Zapraszam do wsparcia finansowego P S T V. A jeśli ktoś woli szybszą formę, no to zachęcam do tego, by, kochani, kupić nam, czy też postawić nam kawę. To również jest forma wsparcia, za którą bardzo, ale to bardzo dziękuję. Widzimy się po dwudziestej pierwszej. Agnieszka Wolska będzie moim gościem. Najnowsze informacje z Niemiec. Również będziemy odnosić się do tego, o czym mówił pan profesor, czyli do wyborów we Francji, bo tam jest kwik mocny lewackiej strony życia politycznego. No i będzie najnowszej informacji, w którym to policja dostaje bęcki od Antify, bo chroni A F D. <laughs> Ach, śmieję się, ale wcale nie jest do śmiechu. Dziękuję za uwagę, zapraszam do lajkowania, udostępniania, powielania tego materiału, gdzie tylko się da, do subskrypcji kanału oczywiście, za co bardzo, ale to bardzo dziękuję. Kłaniam się nisko.